Panie profesorze, jak ocenia pan aktualny dostęp do nowoczesnej diagnostyki, terapii i wyrobów medycznych pozwalających chorym zachować możliwie najwyższą jakość życia, ale też i tę aktywność społeczną?
Bardzo dziękuję za znakomite pytanie. Muszę powiedzieć, że odnotowaliśmy ogromny postęp w dostępności do nowych terapii, ale także do nowych materiałów technicznych. To na przykład liofilizowane cewniki dla dzieci z zaburzeniami oddawania moczu i różnymi problemami. Warto byłoby teraz pomyśleć o rozszerzeniu dostępności także dla osób powyżej osiemnastego roku życia, bo dla kogoś, kto miał możliwość stosowania wysokojakościowych narzędzi technicznych, przejście z powrotem do złych rozwiązań jest bardzo bolesne. Nie tylko w sensie przenośnym, ale także dosłownym. Także mamy tutaj ogromny problem. Natomiast cieszymy się z lepszej dostępności nowych terapii. To jest przede wszystkim ogromny postęp i tutaj widać, że postęp jest bardzo dobry. Mamy możliwość w wielu jednostkach chorobowych i rok rocznie przybywa nowych terapii. To jest ogromny postęp. Mogę, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że idziemy w dobrym kierunku i tak jak cała Europa i cały świat cywilizowany, ta dostępność jest większa. Natomiast oczywiście problemem u nas jest dobra diagnostyka. To jest kolejny problem, z którym się stykamy, czyli edukacja na różnych poziomach, żeby wykrywalność chorób rzadkich, ultrarzadkich była większa. Tutaj szkolenia lekarzy, konferencje, możliwości dostarczania informacji, tak jak Państwa tutaj rola jest ogromna, mediów różnego typu, ale właśnie wyspecjalizowanych mediów medycznych dostępem do lekarzy to jest niezwykle istotne, ale także normalna, codzienna praca z dostępnością do nowoczesnych informacji, także być może schematów diagnostycznych, algorytmów postępowania, być może użycie nowoczesnych algorytmów, wykorzystanie sztucznej inteligencji. To mamy ogromne pole do popisu i tutaj rola jest ogromna i przed nami. No i jeszcze mamy kilka problemów takich, które wymagają poprawy, na przykład dobre zastosowanie tych terapii, które mamy. Tutaj też kłopot jest, czyli dostępność do leczenia pacjentów do ośrodków referencyjnych, które mają taki dostęp i mogą zaoferować większą, lepszą opiekę pacjentom. Wykorzystanie tych terapii, które mamy. No takim przykładem na przykład jest choroba Wilsona, gdzie powiedzmy mamy troszkę zapóźnienia, pomimo dostępności lepszych terapii one nie są do końca wykorzystywane, więc to taki jest problem ważny.
Ale diagnostyka to być może rozszerzenie programu screeningu noworodkowego, bo to jest element na całym świecie. To, to tu wiele uwarunkowań, ale w ogóle generalnie idea screeningu noworodkowego jest fantastyczna, czego świetnym przykładem jest diagnostyka i leczenie obecnie S M A, czyli rdzeniowego zaniku mięśni. Tutaj postęp jest gigantyczny. Plan screeningu, który był rozłożony na lata, został przyspieszony i mamy efekty tego znakomite, więc dostępność do terapii od razu wzrosła. Oczywiście tutaj granice wiekowe, no, jak zwykle w medycynie nie ma idealnych rozwiązań, problemy są i będą, ale postęp jest gigantyczny. Ja pamiętam taki okres, kiedy N F Z zwracał się do mnie jako kierownika jednostki o przyjęcie pacjentów dorosłych, jak pojawiły się nowe programy, a w tej chwili już mamy ośrodki leczenia dla dorosłych pacjentów z chorobami ultrarzadkimi, czyli opieka nad pacjentami podniosła jakość niebywale. To jest ogromny postęp, naprawdę ogromny postęp.
Zasugerował Pan kilka wątków do dalszej rozmowy. Powiedział Pan o badaniach, o screeningu. Właśnie jakie znaczenie dla optymalizacji leczenia właśnie chorób rzadkich mia-, mia-, mają, miałyby przesiewowe badania noworodków?
W chwili obecnej przesiew noworodkowy jest bardzo istotnym elementem diagnostyki. Proszę pamiętać o jednej podstawowej rzeczy. My nie jesteśmy w stanie wyleczyć pacjentów wielu chorób genetycznych, praktycznie to jest niemożliwe w chwili obecnej na tym etapie, ale w części już próbujemy zastosować możliwości leczenia genetycznego. Jakby istotą tego jest, że my możemy zahamować postęp przebiegu choroby, natomiast nie jesteśmy cofnąć pacjenta do stanu zdrowia ad integrum przed wystąpieniem objawów. Każdy objaw i każde postępowanie, przebieg choroby i postęp w zakresie zmian narządowych bardzo często są nieodwracalne, czyli im wcześniej wykryty pacjent, tym lepiej. Czyli mamy możliwość screeningu noworodkowego, to jest element wykrywania już noworodka na bardzo wczesnym etapie. No tutaj znakomite efekty. Ja już nie wspomnę o fenyloketonurii, ale także mukowiscydozie, S M A, właśnie to są jakby klasyczne przykłady takiego znakomitego postępu. E, oczywiście trzeba pacjenta dodiagnozować, potem określić, jaki jest stan pacjenta, czy to jest postać ciężka, umiarkowana, lekka, czy wymaga terapii, czy tylko obserwacji. Ale to już jest dalszy ciąg. Natomiast screening noworodkowy jest fenomenalną, znakomitą metodą diagnostyki na wczesnym etapie. Przecież wiecie Państwo doskonale, że mamy także możliwości leczenia pewnych wad u dzieci kardiologicznych, centralnego systemu nerwowego, nerek w okresie płodowym, gdzie już można dokonywać ingerencji. Także to postęp medycyny jest na naszych oczach gigantyczny i to jest ogromny sukces. Screening noworodkowy uważam za jedno z najlepszych rozwiązań, jakie mamy.
A gdybyśmy się skupili na przykład na chorobie Pompego, jak te badania przesiewowe wpływają na, na życie, na dalsze życie pacjentów?
Dokładnie tak samo. Im wcześniej pacjent wykryty, tym lepiej. Oczywiście każda jednostka chorobowa, tym choroba Pompego to jest pos- różne postaci choroby. Mamy postać bardzo wczesną, tą postać niemowlęcą, noworodkową o bardzo ciężkim przebiegu. Mamy postać łagodniejsze, młodzieńcze, postać późną, ale postęp choroby zawsze jest groźny dla pacjenta. Jeżeli będziemy mieć pacjenta nawet o, z chorobą o łagodnym przebiegu, to uświadomienie pacjentowi, jakie ma zagrożenia, jak powinna wyglądać jego opieka i sama świadomość pacjenta, czyli samokontrola i opieka ośrodka referencyjnego nad tym pacjentem, to jest fenomenalne rozwiązanie. Wtedy nie ma problemów zarówno mięśniowych, ale także kardiologicznych, płucnych, tych, które są postępujące i które niszczą normalne życie danego chorego, tylko to jest odpowiednia opieka, czyli zróżnicowanie potem zakresu ingerencji w życie pacjenta to jest już rola nasza, to już jest wspólnie z pacjentem i nie mamy wtedy tych problemów, gdzie późno wykryty pacjent, wielokrotnie hospitalizowany. To także, jeżeli popatrzymy jakby na chorobę Pompego, to jest znaczne ograniczenie kosztów hospitalizacji, błędnej diagnostyki, bo każdy z naszych pacjentów przebywa odyseję diagnostyczną od kilku do kilkunastu lat nawet. Także to, to muszę powiedzieć, że postęp ten, który w tej chwili widzimy, ale także ogromne zainteresowanie, które jest wokół chorób rzadkich, ultrarzadkich, to jest gigantyczny sukces. To jest sukces nas wszystkich. Proszę pamiętać, że każdy z nas był chory, jest chory albo będzie chory. I y, choroby rzadkie, ultrarzadkie to nie tylko choroba Pompego, S M A czy choroba Wilsona, ale także rzadkie choroby autoimmunizacyjne, rzadkie nowotwory, to generalnie choroby cywilizacyjne, gdzie obraz kliniczny chorób się zmienia wraz z postępem cywilizacji i będzie się zmieniać, tak jak zmienia się klimat, także choroby nasze się zmieniają.
No takim dowodem empatii dla dzieci z rozszczepem kręgosłupa było wspieranie przez zarówno ekspertów medycznej racji stanu, ale i pana osobiście takich starań o dostęp do powlekanych cewników hydrofilowych. To się udało, no ale znowu następuje ten moment przejścia do dorosłego leczenia i powrót do problemu z dostępnością tych cewników. Co powinniśmy zrobić dla tych pacjentów teraz?
Znaczy, tu uważam, że medyczna racja stanu spisała się na medal i to na złoty medal, bo to dzięki staraniom medycznej racji stanu ten problem stanął bardzo poważnie i wysoko. Dzieci mają dostęp do hydrofilowych cewników, ale choroba nie kończy się na wieku osiemnastu lat i tak jak w wielu dziedzinach pro, problem tranzycji, czyli przejścia od opieki pediatrycznej do opieki internistycznej niekiedy jest bolesnym problemem. No tutaj bolesnym w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale wydaje mi się, że przy niewielkiej de facto liczbie pacjentów przedłużenie dostępu do hydrofilowych cewników, czyli tych, które można zainstalować u pacjenta, który powinien być kilka razy dziennie cewnikowany bezboleśnie i bez wywoływania wtórnych infekcji, to po prostu proste rozwiązanie, najprostsze z możliwych. No, powiem, że byłoby to trochę nieludzkie zostawienie tych pacjentów, no bo nagle odebranie tym pacjentom takiej możliwości, to jest tak jak w chorobach reumatycznych nagle zabranie leczenia pacjentom antycytokinowego w momencie, kiedy kończy osiemnaście lat. Mamy specjalne programy, żeby przekazywać program, w ramach programów N F Z-owskich pacjentów łagodnie, w sposób konkretny, z ośrodka do ośrodka, żeby ten pacjent nie miał luki w leczeniu. Czyli tutaj jakby jest to kontynuacja. To wydaje mi się, że jest to bardzo proste rozwiązanie, dostępne i cała racja, medyczna racja stanu będzie stać murem za tym rozwiązaniem. Bo ja nie wyobrażam sobie, żeby mogło być inaczej. Także nie może być połowicznych sukcesów albo sukcesów do osiemnastego roku życia. Czasami słyszymy, że my pacjentami naszymi opiekujemy się zbyt troskliwie, potem nie, nie opiekujemy się zbyt troskliwie, opiekujemy się po prostu dobrze, z satysfakcją zarówno dla pacjentów, jak i dla nas.
To jeszcze na koniec kilka słów o chorobie Wilsona. Pan wspomniał o tym yy, tak sygnalnie. Rzeczywiście mamy program lekowy, tylko tych beneficjentów programu lekowego mogłoby być teoretycznie znacznie więcej. Ja bym prosił w takim razie o ocenę tego programu.
Znaczy może um, fantastycznie, że jest nowy program, że jest w ogóle program leczenia, że mamy dostępność nowych terapii i wydaje mi się, że jest czas na to, żeby postawić sprawę jasno. Jeżeli stare metody leczenia są mniej efektywne, mniej korzystne dla pacjentów i z wieloma działaniami niepożądanymi, to powinniśmy to zrobić. Leki, które zostały w wielu dziedzinach wycofane, nie mogą być wiodącymi lekami w tej chwili jakby w dziedzinie zaburzeń metabolicznych u pacjentów z chorobą Wilsona, bo to problemy zarówno wątrobowe, jak i problemy neurologiczne, one wymagają odpowiedniego potraktowania, dobrej diagnostyki, dobrego leczenia, ale właściwego leczenia bez tych działań niepożądanych. No, trochę serce boli, że mamy dostęp do lepszych leków, a będziemy stosować starsze. Program powinien być bardziej rozpowszechniony i myślę, że tutaj rola edukacji i pokazania, że nowe terapie są bezpieczne, skuteczne i dają w sumie oszczędności, bo mamy mniej działań niepożądanych, czyli jakby te powikłania zarówno choroby, jak i leczenia są zdecydowanie mniejsze, komfort życia pacjenta większy i dla nas mniejszy kłopot, bo nie mamy powikłań u pacjentów, więc to jest zdecydowanie lepiej.